Cześć, witajcie moi drodzy, kolejny odcinek Emerytury XXI wieku. Dzisiaj wydajemy 300, nadrabiamy zaległości, czyli za ostatnie 3 tygodnie, odcinek 21, 22, 23. Ja chciałem tylko powiedzieć, że jestem po powrocie właśnie z Forum Meetupu, niesamowitego wydarzenia przeładowanego wiedzą, integracją i każdy, kto chce się rozwijać w marketingu sieciowym, internetowym, każdy, kto chce robić to na poważnie, każdy, kto chce robić więcej, powinien to wydarzenie na swojej checkliście odhaczyć. Bez wątpienia. A wracając do naszej emerytury XXI wieku, chciałem wam powiedzieć, że niestety, ale nie będą się odcinki pojawiać co tydzień, będą się pojawiać co 2 bądź co 3 tygodnie, w zależności od tego, jak się będę wyrabiał, a to jest spowodowane tylko i wyłącznie tym, że mam na tapecie też inne projekty, którym chcę poświęcić troszkę czasu. Zajawkę tego zapodałem jakieś kilka tygodni na YouTubie, więc zobaczcie sobie, o co w tym chodzi, a dużo więcej w tym temacie zobaczycie na mojej grupie na Facebooku, do której link zostawiam na dole w opisie tego filmu. I tutaj też z miejsca zaznaczam, że nie zamierzam rezygnować z cotygodniowych zakupów. Nadal będę wydawał tyle samo na kryptowaluty, w takiej samej częstotliwości i na te same projekty, z tym, że będę pokazywał to na YouTubie nieco rzadziej. Także nie przedłużając dłużej, moi kochani, lecimy na giełdę BitBay wydawać 300 na kolejne kryptowaluty. Ok, jesteśmy już na CoinPaprika, tradycyjnie przy każdym nagrywaniu i udało nam się złapać bitcoina poniżej 10 tysięcy. Także bitcoin jest w jakiejś lokalnej korekcie po ostatnich wzrostach. Jak głęboko pójdziemy? Nie mam pojęcia, ale tutaj można powiedzieć, że już jesteśmy na ponad 30% korekcie od ostatniego lokalnego szczytu. Czy jest to dość, czy jeszcze nie, to się przekonamy w najbliższych dniach, tygodniach. Zobaczymy, jak to będzie się wszystko kształtować. Tymczasem w ciągu ostatnich 7 dni bitcoin jest na blisko 13,5% minusie. Cała kapitalizacja rynku kryptowalut to 292 miliardy, więc jesteśmy chyba wyżej niż 3 tygodnie temu, ale byliśmy już dużo, dużo, dużo wyżej. Zobaczmy na wykres kapitalizacji, jak on się przestawiał przez ostatnie kilka tygodni. Może zobaczmy ostatnie 7 dni, bo to w tym czasie się działo. I tutaj mamy 384 miliardy, 386, 387, więc takie były najwyższe momenty kapitalizacji. Zobaczcie, jak niziutko już jesteśmy w korekcie. Dominacja Bitcoina ciągle wzrasta. Bitcoin dosłownie zarzyna wszystkie alty. Jest to rzeź na altach. Prawdopodobnie jest jeszcze kolejny etap. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. W każdym razie dominacja Bitcoina urosła do ponad 60%, więc przechodzimy już na giełdę BitBay. I mamy tutaj oczywiście, zaczynamy od ulubieńców, czyli Ripple. I Ripple kupujemy oczywiście za 75 zł, czyli 25 za każdy z 3 tygodni, czyli w sumie 75. 1,47 kupujemy prawie 51 sztuk Ripple. Oferta skupiona, zamykamy i przechodzimy do 0x. 0x tak samo jeden z ulubieńców, czyli kupujemy go co tydzień za 75 zł. Mamy blisko 64 sztuki 0x. W zasadzie zaczekajcie chwilę, bo cena się zmieniła, odkąd tutaj ostatnio byłem.
Już można go kupić po 1,15, 1,14, ale to nie będzie skupiona całość, już widzimy, że tylko blisko 50 zł, więc reszta zostanie w ofertach. Oferta została wystawiona, tak, część tej oferty została skupiona, część została w ofertach. Za chwilkę mam nadzieję, że się skupi. Więc wzorek zamykamy i kolejne kryptowaluty na ten tydzień, w zasadzie na te 3 ostatnie tygodnie, to powiem wam, że nie miałem wielkiego dylematu. Zobaczcie, Augur, on jest naprawdę bardzo, bardzo niziutko. Więc tutaj Augur kupuję za 50 zł. Jest naprawdę bardzo, bardzo zadowalająca cena, można powiedzieć. Więc tutaj mamy 57,26 za 50 zł, czyli kupujemy Augur. Ok, skupione. I kolejne kryptowaluty na ten tydzień to będą Stellar. Stellar, którego już dawno, dawno nie kupowałem. Stellar także za 50 zł. Po 40 groszy i mamy blisko 125 sztuk Stellara. Skupujemy tę ofertę i trzecia z kryptowalut to będzie Augur sobie zamknijmy, Stellar sobie zamknijmy i mamy Tron OMG i Basic Attention Token. I patrząc tutaj na OMG, widzimy, że on jest po wzrostach przez ostatni czas i on nawet nie wrócił poniżej ceny sprzed tych wzrostów Bitcoina sprzed kilku tygodni, więc OMG dzisiaj sobie odpuszczam. Tron cały czas się waha się w tym samym przedziale, dzisiaj go też zostawiam i trzecią kryptowalutą będzie Basic Attention Token po 1,20 za 50 zł. Ok, i blisko 41,5 sztuki Basic Attention Token kupujemy za 50 zł. Tak, wszystkie waluty za ostatnie 3 tygodnie mamy już skupione.
Dzięki wielkie za obejrzenie. Jeśli kogoś rzeczywiście interesuje strategia 369, o której powiedziałem na YouTube jakiś czas temu, wpadajcie na grupę, tam jest dużo więcej. Ja tymczasem się żegnam i oczywiście będę wdzięczny za każdego lajka, subskrypcję, komentarz pod filmem i do zobaczenia w następnych filmikach. Trzymajcie się, cześć!